2 lipca dokładnie. Kilka zdjęć przypominających, kto zaszczycił tą uroczystość obecnością swoją. Oczywiście.
Plewnowie jeden, nie? Jeden w prawo, drugi w lewo.
Ale prawie idą dobrze. Oczywiście podziękowania dla weteranów, dla tych wszystkich ludzi, którzy tą służbę pożarniczą już długo, długo wypełniają i zakładali niejednokrotnie jednostki OSP. Niestety w lipcu wydarzyło się jeszcze kolejne zdarzenie, które chyba jest najtragiczniejsze dla gminy Knyszyn. Częściowemu spaleniu uległ budynek szkoły w Knyszynie. Na dzień dzisiejszy już wiem, że pan burmistrz OSP oczywiście jest powiązane także z dofinansowaniem z budżetu państwa, szczególnie jednostek, które funkcjonują w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Takich jednostek mamy na terenie powiatu 7. To są kwoty, które w tym roku były przekazane. Przy tej sposobności chcę również powiedzieć, że szereg Ochotniczych Straży Pożarnych, oprócz tego, że wzbogaciło się o te samochody wymienione przeze mnie wcześniej, to również pozyskuje w ramach różnych programów wyposażenie i narzędzia ratownicze, między innymi jednostki z Goniądza, z Jasionówki i z Knyszyna, wytypowane w pierwszym etapie do doposażenia w sprzęt do ratowania na drogach, a głównie chodzi tutaj o zestawy narzędzi hydraulicznych, o zestawy PSPR-1 medyczne i inne. No, zostały doposażone w końcówce roku 2005 no, kwotami około średnio 25 tysięcy złotych i przy współpracy, przy dołożeniu, powiem to tak, pieniążków z budżetu gmin, za to tutaj samorządowcom serdecznie dziękuję, udało się kupić troszeczkę więcej niż wartość sprzętu, gdyby kupować ją za 25 tysięcy złotych. Tutaj warto również wspomnieć o tym, że w budownictwie czy w remontach strażnic OSP również widać poważny taki zastrzyk, jak gdyby ruch do przodu, ponieważ w roku 2006 nie do poznania zmieniła swoje oblicze strażnica w Jaświłach, zmieniła również wcześniej swoje oblicze strażnica w Jasionówce, gdzie oprócz remontu również dobudowano niektóre pomieszczenia. Poza tym na bieżąco obserwujemy to, są dokonywane remonty typu wymiany bram, wrót garażowych, remonty dachów i tym podobne. Cóż, te wszystkie działania w ręku, że tak powiem, finansowym trzymała nasza minister finansów. Do dyspozycji komenda miała.
A samochód obok stojący, podnosi go drabina, milion do 1 300 000, a więc w zależności od tego, co on tam ma. Takie są ceny sprzętu. W ogóle panowie wójtowie tu, samorządowcy wiedzą, że jak chcą kupić nowy samochód do jednostki OSP i się pytają, takie cacko kosztuje nowe, dowiadują się 400 tysięcy, to się do głowy łapie, że ile to może kosztować niestety. Ale wtedy, mając 50 lub 100, można kupić samochód za 400. Ale my robimy taki montaż, jak tam żeśmy pokazywali na górze finansowy. Lecimy dalej. Tu są łącznie inwestycje w zeszłym roku w Straży Pożarnej, a więc żeśmy inwestycje różnego typu realizowali, również inwestycje takie drobne w ramach remontu.
W układzie Moniek, oczywiście to nie jest w planie, bo to są same budowy, zakup 3,5 tysiąca musi być powyżej zakup inwestycyjny.
Do lasu, do tablicy. Wprawdzie już dawno nie byłem przy tablicy, ale skorzystam z tej okazji, że spotykam się z panem komendantem, z samorządowcami wszystkimi, jak również przede wszystkim z wami, kolegami, znajomymi, przyjaciółmi, którzy pracujecie zawodowo. Ja krótko powiem, życzę wam jak największej Bożej opieki przy wszystkich akcjach, jak najwięcej niesienia pomocy i efektywnej pomocy, a przede wszystkim zadowolenia, dumy i satysfakcji spełnienia tak trudnego zawodu, jakim jest straż. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.